Tu mi pokazuje siedem na plusie, więc zaczynamy eksperyment. Mam załączoną aplikację. Czemu, czemu, czemu? Please, please. Temperatura chłodzenia jest minus trzy stopnie. Ten czujniczek pokaże nam, jaka jest temperatura. Dobra. Najwyżej będzie obciach. Jedziemy. Witam wszystkich. Dzisiaj chcę przedstawić Wam eksperyment, czy warto naprawiać pompkę. Muszę się pierwsze dostać do auta. Stoi parę dni. Muszę go odśnieżyć w jakiś sposób. Dzisiaj temperatura już jest lepsza, bez koło zera. Więc wchodzę, zobaczymy, czy odpali. Były mrozy, dość spore. Zaraz Wam powiem, o co chodzi. Ale jazda. Ach, a więc tak. Wymyśliłem sobie, że sprawdzę, jak działa pompka, dodatkowa pompka wody, którą naprawiałem. Zapraszam na poprzednie filmiki. Tam jest pokazane właśnie, w jaki sposób ją naprawiam i jak ona funkcjonuje. Dzisiaj mamy na plusie, plus jeden. W ostatniej nocy, nie tej co teraz była, tylko w poprzedniej było dobrze minus dwadzieścia. Teraz pogoda to naprawdę niezła krejzolka. I co wymyśliłem? Wymyśliłem coś takiego, że miernik, do którego można podpiąć e, czujnik temperatury. Dzięki temu, że poprosimy o ostrość, e, ten czujniczek pokaże nam, jaka jest temperatura w środku auta i pokaże nam, jaka jest temperatura przy wylocie nadmuchu. Dzięki temu będę mógł zaobserwować, w jaki sposób szybko rośnie temperatura, czyli jak pompka wykorzystuje ciepło ze spalin, aby to nie pompka, tylko nagrzewnica, a dzięki tej pompce z tej nagrzewnicy jest w krótkim obiegu puszczane ciepłe powietrze do nadmuchu. Może w ten sposób. I teraz tak, temperaturkę sobie włączmy. W piwnicy byłem, to Wam zrobię przebitkę, ile mi pokazywało w piwnicy. Tam mi pokazywało dwadzieścia jeden, więc była zwykła temperatura. Żeby było odniesienie do temperatury zewnętrznej, to jestem w piwnicy, podpięty czujniczek pokazuje dwadzieścia jeden stopni, czyli taka normalna temperatura w pomieszczeniu. Więc idę na pole. Tu mi pokazuje siedem na plusie, więc zakładam, że to jest taka temperatura, tak ją przyjmiemy i zobaczymy, jak z nadmuchu będzie szło powietrze, w jaki sposób to się będzie odbywać. Więc tak, włączę jeszcze Na moim starym jakimś telefonie włączę stoper. Dzięki temu będziemy widzieć, muszę sobie tutaj poukładać. Tu sobie damy stoper, który będzie widać. Tu będzie widać temperaturę. Spadło nam na pięć, będzie widać stoper. Jeszcze w tym stoperze spróbuję włączyć. Nie można się połączyć. Czemu, czemu, czemu? Please, please. Odśwież. Tak jest. Spróbujemy teraz jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. Ok, połącz się. Połączyło się. Dobra, jest sukces. Połącz. Połącz. Temperatura chłodzenia jest minus trzy stopnie, czyli nam pokazuje. Czyli będę przeskakiwał między stoperem a aplikacją. Dzięki temu będziemy widzieć, w jaki sposób się nam tutaj te parametry, ups, zmieniają. Halo, gdzie jest telefon? Dobra, wróć do mnie. Dobra. A więc tak. Więc zaczynamy eksperyment. Mam załączoną aplikację, dzięki której będziemy mogli widzieć, jak się nam temperatura silnika podnosi. Dzięki temu będziemy mogli widzieć, jak za pomocą tego czujnika będziemy też weryfikować, jaka jest temperatura z wylotów tutaj powietrza. I wtedy jak szybko stoper nam pokaże, bo, bo cały czas będzie stoper pracował, stoper nam pokaże, w jakim czasie, jaka temperatura z wylotu będzie się wydobywać. A więc załączam na aplikację, jest minus trzy. Auto nie było odpalane przez pięć dni albo lepiej. Dobra. W środku nam pokazuje, że jest dziewięć stopni, osiem, dziewięć, wskakuje też na pięć. Bateryjkę, powiem Wam, nie mam za bogatą, więc sam jestem ciekaw, jak się to tutaj będzie działo po takich mrozach, które były. Dobra, najwyżej będzie obciach. Jedziemy.
Brawo! B M Wuszka się pochwaliła. Dobrze, a więc tak. Temperaturę mamy minus trzy na silniku, te-, temperatura chłodzenia minus dwa, więc idzie w górę. W środku jest, ja już trochę nachuchałem, plus osiem, plus dziewięć. Ustawiam od razu na dwadzieścia osiem, czyli otwieram na maksa. Przepraszam, tutaj pokręcimy, pokręcimy. Jest dwadzieścia osiem nadmuch. Proszę Was bardzo, temperatura silnika jest plus dwa. Czujniczek. Jedziemy z czujniczkiem na wylot. Czujniczek dałem tam do wylotu. Pokazuje nam dwanaście, a i teraz jeszcze szybciutko, szybciutko włączamy stoper. Stoper idzie siedemnaście, osiemnaście na wylocie. Puszczam na samą szybę nadmuch. Damy jeszcze tutaj tak dwójeczkę, żeby nam tam leciało. Patrzcie się, jak temperatura rośnie z nadmuchu. No ja czuję już tutaj, jak rękę przyłożę, letnie powietrze. Ile jest temperatury na chłodzeniu? dziesięć. Już mamy dziesięć, jeśli chodzi o jedenaście, jak rośnie, i trzydzieści trzy. I tu fajnie widać zależność między temperaturą na silniku a nadmuchem. Chciałem Wam pokazać, w jak szybko potrafi być ciepło dzięki tej pompce, bo ta pompka to uruchamia w aucie. No ja czuję tu już ciepłe powietrze, które mi leci. No sama temperatura pokazuje trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, ona cały czas rośnie. Na silniku czternaście. Temperatura chłodzenia. Jeśli chodzi o stoper, mamy niecałe dwie minutki i już mamy na wylocie czterdzieści stopni. Temperatura, muszę sobie to tak dać. Stara komóreczka nie działa tak jak powinna.
Dobrze. siedemnaście mamy i czterdzieści wzrasta. No tu już ewidentnie leci ciepłe. Przy takiej temperaturze czterdziestu stopniach leci ciepłe powietrze. Tam naprawdę już jest ciepło, więc po dwóch minutach, po dwóch minutach dzięki prawidłowej działa-, dzięki prawidłowemu działaniu tej pompki w aucie mamy ciepło. Leci ciepło. No wiadomo, w aucie musi się nagrzać przez dłuższy okres czasu. Z nadmuchów leci ciepło. Jaka jest temperatura na silniku? dwadzieścia stopni. Tu już mamy prawie czterdzieści pięć. Poczekamy tak do czterech minut, pięciu. Nie wiem, czy rzucić to na y, przyspieszone, czy może smęcić i po prostu będziecie cierpliwie czekać. Bardzo opłaca się zrobić z tą pompką. Dzięki temu bardzo w zimie mamy ułatwione zadanie pod kątem e, czyszczenia szyb, jak i też nagrzania samochodu. Jeśli mamy auto pod domem prywatnie, to możemy sobie załączyć na pięć minut i po prostu mamy ciepło w aucie. Jeżeli gdzieś pod blokiem mieszkamy, no to samo odśnieżenie auta już spowoduje, że po prostu mamy ciepło, a gdy mamy mocno zamarzniętą szybę, to dzięki temu możemy mieć rzeczywiście ułatwione zadanie, aby niepotrzebnie się nie męczyć ze skrobaniem, tylko po prostu nam to łatwiej zejdzie. Sami wiecie, jakie życie. A więc po... Czemu ja tak bez przerwy mówię a więc? Prawie czterech minutach mamy pięćdziesiąt stopni na wylocie. To już jest bardzo ciepło. Temperatura, która nam się tu pokazuje, dwadzieścia pięć stopni, jeśli chodzi o płyn chłodniczy. Dzięki tej pompce przy takiej temperaturze silnika na wylocie w, mamy pięćdziesiąt stopni ciepła. To Wam chciałem pokazać. Zapraszam Was do tego, żeby oglądać poprzednie filmiki, jeśli chodzi o tą pompkę, o auto, jak i również o przygody w Chorwacji. Jeśli się Wam podobało, rzućcie suba, rzućcie lajka, udostępniajcie. Dla mnie to jest bardzo dużo, duża pomoc, chęć do tego, żeby coś Wam coś pokazywać. Dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie do tego, żeby zadziałać w tym kierunku. No i tutaj ten eksperyment moim zdaniem uważam za udany i zakończony. Po pięciu minutach mamy ponad pięćdziesiąt stopni na wylocie chłodnicy. To już jest ciepełko. Ja sobie idę auto odśnieżyć, ono sobie troszeczkę popracuje. Wróciłem jeszcze na sekundkę, ponieważ odśnieżyłem sobie samochód. Chcę tylko zobaczyć mniej więcej ile to minut, czyli minęło następne pięć minut, czyli po dziesięciu minutach temperaturę mamy na silniku czterdzieści dwa, a na wylocie sześćdziesiąt. To już jest, to już jest naprawdę gorąc, idzie z nawiewu. Żeby pokazać, jaka będzie różnica temperatur, gdy wezmę ten czujniczek stąd i nie wiem, wrzucę go gdzieś tu przy otwartych drzwiach. Spada. Rzućmy to gdzieś tam na zewnątrz. Całkowicie. Temperatura leci. Spadnie tyle, ile będzie na zewnątrz, bo on nie dotyka śniegu. On nie dotyka śniegu. Na polu teraz jest plus pięć. Trzeba by było podtrzymać. Co ja to mówię? Półtora. Tu jest pięć, sześć. Trzeba by podtrzymać jeszcze chwilę dłużej. Pewnie by spadło do tego jednego, dwóch. Wracamy. Kładziemy do wylotu. Co się dzieje? Patrzcie, co się dzieje. Wariactwo. Idzie w górę. sześćdziesiąt. Ale ten eksperyment pokazał, w jaki sposób ta malutka pompeczka radzi sobie z temperaturą, która jest odzyskiwana z spalin. Was zachęcam do tego, żeby oglądać inne filmiki, rzucić suba, lajka, skomentujcie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia.